Redakcja Flesza odwiedziła warsztat Design Thinking, sposób na skuteczne rozwiązanie problemów. Grupa ciężko pracując dobrze się przy okazji bawiła. Paryż w centrum Łodzi, na ulicy Piotrkowskiej stanął jarmark francuski, gratka dla miłośników świeżo pieczonych rogalików, bagietek, ciasteczek, serów, wędlin, przypraw i suszonych owoców z kraju Napoleona oraz byłych kolonii francuskich na Karaibach. Po raz pierwszy w Łodzi i naszym województwie zagości Transatlantyk, festiwal filmu i muzyki. Wśród licznych atrakcji polecamy m.in. mobilne kino, które zawita do Pabianic, Kutna, Skierniewic, Piotrkowa, Bełchatowa i Wielunia. Więcej na stronie transatlantyk.org. A w Łodzi 50 wygodnych łóżek, z których każde wyposażone jest w projektor i indywidualny ekran. Łóżkoteka czeka na festiwalowych gości. Dzieje się w Łódzkim. Zapraszamy m.in. do Buczku na drugie krajowe święto truskawki, na festiwal filmów dla dzieci i młodzieży do łódzkiego Semafora, do Uniejowa na cykl koncertów Muzyka w murach zamku.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na koncert inaugurujący 17. Wędrowny Festiwal Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski. 25 czerwca w sobotę o godzinie 19 spotkamy się w Białej Rawskiej. Już po raz kolejny inauguracyjny koncert festiwalu zostanie oddany w ręce młodych wykonawców. Będą to uczniowie szkół muzycznych województwa łódzkiego, którzy wchodzą w skład Dziecięcej Orkiestry Regionu Łódzkiego oraz Młodzieżowej Orkiestry Regionu Łódzkiego Sinfonietta. W tym roku obie orkiestry zaprezentują się w swoim składzie pod dyrekcją Adama Klocka oraz Barbary Sobolczyk. Sobota 19, Filharmonia Łódzka, Festiwal Kolory Polski. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy do nadsyłania tematów i współredagowania kolejnych odcinków naszego Flesza. Piszcie na adres flesz@łódzkie.pl.